Czy wiesz, że coraz więcej osób doświadcza tak zwanej depresji klimatycznej? Jest to reakcja naszej psychiki na to, że nasz świat się zmienia i to na gorsze. Badania pokazują, że wiele osób doświadcza smutku, lęku, poczucia winy, a nawet utraty sensu życia, kiedy myślą o kryzysie klimatycznym. Emocje te nie są oznaką słabości. Jest to naturalna reakcja na realne zagrożenie. Co pomaga? Angażowanie się w działania proklimatyczne. Nawet drobne wybory dają poczucie sprawczości. Rozmowy z innymi. Wsparcie społeczne zmniejsza poczucie samotności. Ograniczenie doom scrollingu, czyli ciągłego czytania katastroficznych newsów. A jeśli emocje stają się zbyt przytłaczające, warto poszukać pomocy psychologa. Pamiętaj, że Twoje emocje mają znaczenie. Nie są problemem do wyciszenia, a raczej sygnałem, że świat, w którym żyjesz, jest dla Ciebie ważny. A jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o aktualnych badaniach naukowych z zakresu psychologii, zapraszam Cię do sięgnięcia po czasopismo Charaktery.